Jest z nami gość poranka Radia Republika, pani poseł Anna Zalewska, eurodeputowana, była minister edukacji narodowej. Witamy serdecznie,
Dzień dobry, panie
Dzień
pani minister.
minister.
dobry, witam.
Pani minister, pan prezydent Karol Nawrocki zawetował ustawę wiatrakową, jak sam ją określił, bo rzeczywiście tam na 90 stron ustawy tylko dwie strony były poświęcone ochronie naszych rachunków za energię elektryczną. To ja zapytam może prowokacyjnie, dlaczego nie ma być wiatrak przy każdym domu, przy każdym polskim domu?
Moja wdzięczność i wdzięczność Polaków dla Karola Nawrockiego, pana prezydenta, jest bezmierna. Dlatego, że lobbyści, uwaga, firmy z kapitałem założycielskim 5 tysięcy, które opowiadają o milionach i setkach tysięcy dla obywateli, są już właściwie w każdej gminie, bo tyle kasy jest w KPO do szybkiego zmarnowania i pobrania na energię odnawialną. To po pierwsze. Po drugie, rzeczywiście bardzo mi zależało, przygotowywaliśmy z prawnikami, obywatelami, stowarzyszeniami różne ekspertyzy również dla prezydenta Karola Nawrockiego, bo prezydent Andrzej Duda też je miał, jego rady gospodarcze się tym zajmowały. I teraz bardzo szybko, dlaczego nie 500, bo i 700 jest trochę za blisko. Zacznijmy od tego, że to wielkie, bo ponad 200 metrów i 500 metrów to jest naprawdę na podwórku. Po drugie, spada drastycznie cena nieruchomości, a młodzi ludzie, którzy wyprowadzają się na przykład dla pięknego krajobrazu, no patrz, dyrektywa krajobrazowa i biorą kredyt, rwą sobie włosy z głowy, bo nigdy w życiu tego kredytu nie spłacą, a już na pewno nie sprzedadzą mieszkania czy też domu, jeżeli stają tam elektrownie wiatrowe. To po prostu zwyczajnie
Znaczy, bo to mamy taki rachunek polegający na tym, że rolnik czy właściciel gruntu dostaje jakieś tam pieniądze za postawienie tego wiatraka, no ale wszyscy dookoła tracą, bo spada wartość nieruchomości.
Tak. Tak, tak. I ten rolnik na nieszczęście swoich sąsiadów i swoich współobywateli stawia ten wiatrak, czy chce tę elektrownię wiatrową, mówmy tak, bo wiatrak brzmi przyjaźnie, a to są po prostu elektrownie wiatrowe, stawia na działce, która jest oddalona od jego domu, natomiast bardzo blisko domu sąsiadów. To jest standard, norma nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. To też zresztą dramatyczna betonoza, nikt o tym nie mówi. Tu nie bada się wód gruntowych, a wlewa się do ziemi kilkanaście tysięcy żelbetonu. O emisji dwutlenku przy produkcji wiatraka też możemy podyskutować.
No właśnie, panie minister, to ja tu wejdę w słowo, ponieważ Minister Paulina Hennig-Kloska mówi tak, wiatraki to są najtańsze odnawialne źródła energii, to jest bardzo opłacalne i jeszcze rolnicy zyskają. Mówimy o tych dopłatach, o których przed chwilą powiedzieliśmy. To jak to jest? Ona mówi o tym, że klimat i środowisko, że musimy postawić na wiatraki, bo to jest najbardziej opłacalne, a my słyszymy teraz od pani, no właśnie, także o tym, że to jest duża emisja dwutlenku węgla.
Najtańsze, ale w Hiszpanii blackouty.
Pani minister tak jakby się zna, a tak naprawdę jest zakładniczką lobbystów. No przecież ma swojego wiceministra, który ma żonę, która jest dyrektorką firmy deweloperskiej. To po pierwsze, nie mówmy o dopłatach, bo to nie są dopłaty, to są dzierżawy. Proszę zauważyć, to są dzierżawy, a nie kupno ziemi na 29 lat za bardzo słabe pieniądze przy zyskach, które mają firmy wiatrowe, bo one dostają wszystko za darmo, ale o tym za moment.
Mhm.
Tam, gdzie uda nam się zaingerować w te umowy, błagam rolników, żeby szli do prawników niewskazanych przez firmy wiatrowe, tylko do swoich prawników. One są naprawdę sznurem na szyję. One są bardzo niebezpieczne, dlatego że za wszystkie skutki wynikające z posadowienia tej elektrowni wiatrowej odpowiada właściciel nieruchomości, a nie ten, który zarabia na tym terenie, czyli ten, który ma elektrownię wiatrową. Po pierwsze, wiatraki są greenwashingiem.
Czyli jak się taki rozwali taki wiatrak, bo to widzimy takie obrazki płonących i komuś, przepraszam, zrobi krzywdę, to odpowiada właściciel gruntu.
Też, oczywiście, ale to jest uciążliwość, dokuczliwość i szkodliwość, dlatego że to jest nie tylko hałas, ale infradźwięki, czyli te poniżej 20 Hz, które ucho nie słyszy, ale oddziaływuje. Ja na przykład podczas tych protestów na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie były u mnie mamy, które mają dzieci autystyczne, które są przerażone. One będą musiały uciekać, dlatego że jakby całe lata terapii się będą cofać, dlatego że ich dzieci nie są w stanie wytrzymać narażone, tak? To jest też zanieczyszczenie, to nie ma nic wspólnego z ochroną środowiska, ale
I jeszcze tak o tej opłacalności warto powiedzieć, ponieważ Pomorze Zachodnie to jest głównie to miejsce, gdzie najwięcej tych wiatraków w zasadzie występuje, no ale też sąsiedztwo Niemiec nie jest tutaj bez znaczenia.
już, tak. Niestety.
Natomiast, no bo w Niemczech właśnie, Niemcy wiatrakami stoją. I teraz czy...
I tam cena energii elektrycznej jest wysoka.
Tak, no ale u nas jeszcze wyższa. <laughs> No i pytanie, czy to się nam opłaca, czy u nas wieje aż tak, powiem prosto, <laughs> że to się będzie nam opłacało.
Nie.
No właśnie.
Nie, to znaczy tak, po pierwsze Niemcy i Duńczycy mają najwięcej elektrowni wiatrowych, są liderami, choć uwaga, my jesteśmy w pierwszej piątce, więc nie jest tak źle, a ze wszystkich danych wszystkich instytutów zajmujących się energią, jak również ministerstwa, Na powiedzmy czerwiec, lipiec tego roku my mamy zainstalowanych ponad 40% OZE, a wszystkie zobowiązania do 2030 mówią o 43%. Nie musimy absolutnie niczego robić, żeby się wywiązać ze zobowiązań unijnych. I żeby było jasne, liderzy wiatrakowych inwestycji mają najdroższy prąd, jak liczymy cały rok, to znaczy Niemcy i Dania i protesty. U nich jak się stawia elektrownie wiatrowe ze 2-3 stowarzyszenia mówią do widzenia, dlatego że oni żyją. Oni się nauczyli tych elektrowni wiatrowych, tego w cudzysłowie dobra. I to jest nieprawda, po pierwsze, co mówi pani minister, że one są najtańsze. Najtańsze dlatego, że najbardziej dofinansowywane. Tam wszystko jest właściwie za darmo. Przepraszam, no bo po co w KPO te dziesiątki miliardów, żeby im zwrócić za inwestycje, a później ich przyłączyć, a sieci przesyłowe biorą kredyty. Jeszcze słyszałam, że się wymądrza prezes sieci, mówiąc, że ma jakieś miejsce w sieciach przesyłowych. Jednocześnie kilkadziesiąt tysięcy odmów jest dla obywateli, którzy mają prosumencką energię odnawialną. A to się płaci za to, że nie pobiera się prądu, no bo nie można pobrać prądu wtedy, kiedy go jest za dużo. To się stało właśnie w Hiszpanii. Generalnie OZE żyje z państwa podatków, z dotacji, subwencji. Gdyby były najtańsze i opłacalne, i oczywiście wymyślono algorytmy, które to liczą, to nie trzeba byłoby do tego dopłacać. No, dowód to jest ETS, za moment ETS 2 od 2027, czyli ten Europejski System Kupowania Uprawnień do Emisji Dwutlenku Węgla. On powstał po to, żeby dofinansować OZE, niestabilne, drogie. Ale dwa zdania, proszę mi pozwolić, jaki to jest greenwashing, czyli zielona ściema. Dlatego, że produkcja, transport, instalacja elektrowni wiatrowej emituje tyle dwutlenku węgla, że ono nie odrabia tej straty przy słabej wieczności w ogóle w Europie, bo u nas to jest 1/3 efektywności tego wiania, a wszystkie modele klimatyczne przez wszystkich globalistów i instytucje zajmujące się ociepleniem klimatów mówią, że Europa będzie bezwietrzna, w związku z tym to nie jest inwestycja w przyszłość.
Mhm.
Szybko tylko powiem, co jest powiedzmy emisyjne, tak? Ten żelbeton wlewany, stal, która jest przecież produkowana przy pomocy węgla koksującego, przypominam, tam jest średnio 400 ton stali przy maszcie. Popatrzcie na łopaty nieutylizowalne zresztą, gdzie kawałek tablicy Mendelejewa na tych łopatach jest, całą instalację napędzającą, plus to, co powoduje, że nam się nie zacinają te łopaty. Transport, no jedna łopata jedzie co najmniej jednym samochodem. Moglibyśmy to wszystko mnożyć, więc to jest po prostu wszystko oszustwo.
I naprawdę to widać, słychać i czuć, że to są lobbyści. Oni są w stanie nawet sprowokować, ja pamiętam chyba 2 lata temu Polska Agencja, Akademia Nauk, przepraszam bardzo, wyprodukowała taki z Wikipedii tekst o tym, jak zbawienne są elektrownie wiatrowe. Po tygodniach awantury przyznali, że to na zlecenie stowarzyszeń wiatrowych. To są tak ogromne pieniądze też pod stołem, tak? Dla radnych między innymi, którzy mają głosować nad planami zagospodarowania przestrzennego. Także to jest bardzo korupcyjny, skomplikowany proces i ja się dziwię Tuskowi, bo on, o ile się nie mylę, w 2014 roku miał już taką ustawę i pamiętam, tym się zajmowałam, miałam długie wystąpienie.
Potem w 2023 też już przecież głosowano.
Tak, i on się z tego wycofał. Zrobił przerwę w posiedzeniu i powiedział, że ta ustawa nie przejdzie.
No ale teraz się nie wycofał i co jest interpretowane jako pułapka zastawiona na prezydenta Karola Nawrockiego, którego chce się obwinić wzrostem rachunków za energię elektryczną.
Tak.
Czy pan prezydent wybrnął z tej pułapki?
Ale oczywiście, że tak. No, natychmiast, bo taki przecież był scenariusz, wyjął z ustawy i powiedział o tym wyraźnie. Wszystko to, co dotyczy zamrożenia cen prądu i zostawił, prawda, złożył jako projekt ustawy. Proszę Państwa, drodzy Państwo redaktorzy, przecież Państwo wiedzą, że w ciągu jednego dnia można przeprocedować oczywistą dla ludzi dobrą ustawę. Robiliśmy to my, robił to również Andrzej Duda z tą koalicją 13 grudnia. I gwarantuję Państwu, że jeżeli zajmą się tą ustawą, no swoją, tak, mówiącą o zamrożeniu prądu, wyrzucając te kontrowersyjne rzeczy, to kiedy zjadą państwo posłowie i panie, tak, państwo posłowie we wrześniu, mamy Sejm, Senat, prezydent podpisuje od ręki, trzeba się tylko z nim umówić. I jest wszystko tak, jak trzeba, bez tych złych emocji, złej ustawy lobbystycznej, grożącej bezpieczeństwu energetycznemu, wprowadzającej chaos prawny. Ja już nie chcę długo mówić o tej ustawie, ale takiego bubla dawno nie widziałam.
Pani minister, o umowie z Mercosur, o umowę z Mercosur, z krajami Mercosur chciałem zapytać, bo tutaj minister rolnictwa przyznaje, że no niestety nie udało się zbudować mniejszości blokującej. Pan prezydent Karol Nawrocki no wyraża zdecydowany sprzeciw, no bo to jest coś bardzo groźnego dla polskich rolników. Krótko mówiąc, <laughs> możemy nie mieć w ogóle rolnictwa w Polsce, ale co prezydent może zrobić w takiej sprawie, bo no właśnie, prezydent ma swoje kompetencje. Czy krótko mówiąc, czy ta umowa jest, wejście w życie tej umowy jest już pani zdaniem przesądzone?
Według mnie niestety jest przesądzone. W Brazylii w tym roku jest szczyt klimatyczny. 30. ma być przełomowy, tak jak każdy szczyt klimatyczny. Miał być przełomowy i nie przypadkiem jest w Brazylii, dlatego że rzeczywiście tam Komisja Europejska przygotowuje na finał ostateczne ogłoszenie tejże umowy i jednocześnie, uwaga, bo to jest dokument też za kilka tygodni będzie coraz głośniej, bo jak Państwo domyślacie się, Parlament Europejski jest zamknięty póki co na głucho i nikt nad niczym nie pracuje. Chcą też ogłosić tam na szczycie klimatycznym obniżenie emisji o 90% do 2040 na okoliczność budowania różnych fantastycznych miejsc w Brazylii, zresztą wycinają lasy. Ale w każdym bądź razie tak, polska prezydencja była jedną z najbardziej przegranych prezydencji. Nikt nie kiwnął palcem w bucie, że tak powiem, żeby budować tę większość blokującą. Raczej czekano na zakończenie prezydencji, żeby im żaden granat nie wybuchł w ręce, nie podejmowano ryzyka, nie podejmowano prób. Oczywiście pan prezydent ma swoje kompetencje i może z tymi krajami, które są potrzebne do tej mniejszości, bo tak naprawdę przypomnijmy, że do mniejszości blokujących potrzebna jest 30% obywateli Unii Europejskiej i co najmniej 4 kraje. Te 4, 5, 6, nawet więcej tych krajów jest, ale nie ma 30%. I tutaj potrzebna jest ta mniejszość składająca się z Polski, Francji i Włoch. No to tu trzeba rozmawiać na poziomie prezydenckim, żeby próbować to zrobić. Ale język polskiego rolnictwa, Ministerstwa Rolnictwa jest taki, że się pogodzili. To znaczy oni jeszcze mówią, że to niewydyskutowane, że nie wiadomo, co tam jest, bo tak naprawdę mało kto wie, co tam jest szczegółowo i dokładnie. Ale chcę Państwa jeszcze bardziej zmartwić i to jest okrutne, co się dzieje, bo to się dzieje przed dożynkami, bo nam odkryją we wrześniu po całości umowę z Ukrainą, która ma być bardzo liberalna i ma właściwie otworzyć rynek ze strony ukraińskiej pod hasłem tego, że wspieramy Ukrainę, bo jest wojna. Nieprawda. Ukraina, oczywiście Polacy my wspieramy, to jest prawda, ale nie jeżeli chodzi o rolnictwo, bo wspieramy ponad 90 światowych oligarchów, którzy robią wszystko to, co jest zakazane w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o Zielony Ład i wszystko sprzedają Przede wszystkim do Europy, do Polski. No Polska jest liderem importu właśnie tych produktów rolno-spożywczych, więc to jest dramatyczna sytuacja dla europejskiego, ale przede wszystkim dla polskiego rolnika.
Pani minister nie bez powodu, ponieważ no właśnie o edukację też chcemy zapytać. Awantura o lektury, a Polityka pisze w ten sposób. Dlaczego Polacy tak się kłócą o książki, których nie czytają? Uwaga, no i to właśnie wyjaśnijmy tygodnikowi Polityka.
Może w polityce nie czytają, <laughs> ale bo to awantura też o edukację zdrowotną, o pensję dla nauczycieli.
<laughs> Skąd ta awantura?
No generalnie w edukacji mamy znowu potężny problem.
Ale to też nie o samo umniejszanie książkom i czytaniu chodzi, ale właśnie o ukształtowanie młodego człowieka, prawda? O zaszczepienie mu tych najważniejszych wartości. Właśnie po to jest czytanie. Tu będę broniła jasno.
Ale oczywiście, że tak pamiętacie Państwo awanturę, kiedy doszło do zmian w podstawach programowych, gdzie no, zaleciliśmy czytanie jej. W liceum trzeba było czytać 9 książek rocznie.
Mm.
I też te środowiska robiły awanturę, że to jest nadmiar, że to jest niepotrzebne, że w ogóle po co czytać, jak mówią doradcy, eksperci, którzy, uwaga, są z organizacji zasilającej też i no, niefunkcjonującą chyba już organizację kampusu Trzaskowskiego, bo oni tam bywali ze swoimi pomysłami i słuchali młodzieży, która mówiła, po co lektury, po co czytać, po co zadania domowe.
Za dużo.
Więc informuję Państwa, że skutki już przychodzą tych wszystkich działań, będą następne. Lektury trzeba czytać. W młodszych klasach czyta się z nauczycielem, proszę mi wierzyć. Jeżeli jest jakiś kłopot z czytania, to nie są bardzo obszerne książki, a to jest sama przyjemność, kiedy rodzice czytają z uczniami i to jest konieczne, żeby czytać podobne, dlatego żeby budować po pierwsze kod tożsamościowy, żeby no tak jak zbieramy zdjęcia rodziców i dziadków, mieć o czym z dziadkami i rodzicami również porozmawiać, co nie wyklucza oczywiście czytania do poduszki każdej innej książki też z przyjemnością w młodszych klasach z rodzicami, więc absolutnie jest to katastrofa. Będziemy, mam nadzieję, protestować na każdym poziomie. Zresztą to zwyczajnie ćwiczy się mózg. Najwięcej czytali na przykład ci, którzy byli w klasach matematyczno-fizycznych i byli świetnymi, ależ oczywiście.
Ależ tak, generałowie wojskowi mówią 20 minut dziennie czytania. Tak.
Ale oczywiście nie czytasz, nie rozwiązujesz zadań z tekstem, z matematyki, fizyki czy też chemii.
Mój profesor Zbigniew Zapasiewicz czytał 2 godziny dziennie na głos.
O.
Tak, tak, tak.
Ale to pani minister, jeszcze muszę zapytać o pierwsze dwie wizyty Karola Nawrockiego 3 września w Waszyngtonie i od razu z Waszyngtonu do Watykanu spotkanie z papieżem Leonem XIV.
Ja tylko dodam, że pewnie powinniśmy jeszcze bliżej 1 września pogadać o edukacji, bo rzeczywiście tam się dużo zmian szykuje, bardzo niebezpiecznych.
No to zapraszamy, to jeszcze będzie okazja.
Więc tak, tak jest, więc teraz o wizytę. Myślę, że nikt nie jest zdziwiony tymi wizytami. To jest tożsamościowe, to pokazuje kierunki działań. Jest w Stanach Zjednoczonych prezydent Karol Nawrocki musi tam być. Też będzie okazja do podsumowania tych wszystkich spotkań.
Też już bardzo szybkie zaproszenie ze strony Białego Domu.
Tak jest, w cztery oczy na pewno podyskutują na temat bezpieczeństwa w Europie, na temat bezpieczeństwa Polski, która jest no, na pierwszym miejscu Karola Nawrockiego. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, więc i to jest też dowód przyjaźni i tego, że przy Tusku, który nie jest akceptowalny w Stanach Zjednoczonych, no naprawdę, jeżeli ktoś strzela komuś w plecy i robi sobie zdjęcie albo mówi, że jest agentem rosyjskim, tak mówił Donald Tusk, no niech nie oczekuje przyjaźni, to jest oczywiste i nie trzeba żadnych donosów z Polski, bo naprawdę mają doskonały wywiad. Amerykanie i śledzą te wszystkie opowieści, łącznie z opowieściami żony Radosława Sikorskiego, która nie ustaje w krytykowaniu, to chyba jest niewłaściwe słowo Donalda Trumpa. To nie buduje relacji, więc dziękujmy Bogu, że jest Karol Nawrocki i mamy kogoś, kto te relacje...
No Bogu można będzie podziękować w Waszyngtonie. <laughs> W Watykanie, nie w Waszyngtonie.
Jasne, ale w ogóle, że mamy kogoś, kto buduje... <laughs> Tak, komuś, kto...
<laughs> Bogu to można wszędzie dziękować. <laughs>
Dokładnie.
Ale w Watykanie szczególnie, tak.
O, dziękuję pani redaktor za wsparcie. Tak, szczególnie rano.
Tak jest.
No i oczywiście Watykan, tak, który też tutaj jest tym kierunkiem, jest wartością, jest instytucją, do której będziemy się no, jako konserwatyści również odnosić, więc myślę, że to symboliczne, ważne, które będzie rezonować przez całą kadencję.
Bardzo serdecznie dziękujemy pani poseł.
Anna Zalewska.
Była minister edukacji narodowej.
Dziękuję, miłego, miłego dnia życzę.
Miłego dnia, dziękujemy bardzo.